Pojedynek Górnika Zabrze, Białe Stroje i Polonii Warszawa przy remisie dotychczasowego lidera chorzowskiego Ruchu zapowiadał się niezwykle interesująco. Polonia Warszawa, ewentualnie wygrywając w Zabrzu, mogła zostać samodzielnym liderem. Ostatni taki przypadek miał miejsce ponad czterdzieści osiem lat temu. Natomiast Górnik chwalony był ostatnio za grę, choć z punktami było nieco gorzej.
Jest to młody zespół, który zbiera doświadczenie, no, ale na pewno postawa zespołu może w wielu meczach zadowalać. Nie było takiego meczu, żeby z, z zawodnicy przeszli obok gry, żeby zagrali słabszy mecz. No, dają z siebie naprawdę bardzo dużo na boisku. Nieraz potrzeba też trochę szczęścia, tej rutyny, cwaniactwa.
Pierwsze minuty meczu rozgrywanego w ulewnym deszczu stały pod znakiem walki. Sytuacji bramkowych zbyt wiele nie było, ale w końcówce pierwszej połowy gospodarze kilkakrotnie zagrozili bramce Macieja Szczęsnego. Ten nie dał sobie jednak strzelić bramki i do przerwy był bezbramkowy remis. Trener Wdowczyk największe pretensje miał jednak nie do swoich piłkarzy, a do sędziego Rembilasa z Krakowa.
Nie zgadzamy się z wieloma decyzjami pana Rembilasa. Popełniał zbyt dużo błędów, pokazywał zbyt dużo kartek, szczególnie mojej drużynie. Także mamy wiele zastrzeżeń do jego pracy. Ten sędzia nie sędziował nam chyba, nie wiem, od dwóch lat i będę szczęśliwy, jeżeli nam nie będzie sędziował przez kolejne dwa lata.
W drugiej połowie gra była o wiele ciekawsza. W pięćdziesiątej trzeciej minucie Piotr Rocki znalazł się sam na sam z warszawskim bramkarzem, ale i tym razem Maciej Szczęsny bronił skutecznie. W siedemdziesiątej piątej minucie obrona gospodarzy popełniła jeden z niewielu błędów. Goście wykorzystali to bezlitośnie, a strzelcem gola był Emanuel Ekwueme.
Na pewno to było bardzo dobre widowisko, twarde, zacięte, ale Polonia strzeliła bramkę. Popełniliśmy jeden błąd w obronie i stało się. No, na pewno widowisko w tych warunkach było dobre, zacięte, trzymające w, w napięciu. No, przewaga fizyczna była e, tutaj wśród polonistów, mają zawodników obdarzonych bardzo dobrymi warunkami fizycznymi. E, ja mam stosunkowo dość niski zespół, ale ci chłopcy starali się podjąć walkę i tyle, ile mogli, e, tą walkę podjęli.
Tak jak mówił trener Żurek, górnicy walczyli do końca. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie Dariusz Dźwigała trafił w zewnętrzną część poprzeczki. Trzy minuty później Szczęsny wybił piłkę zmierzającą w samo okienko. Nadal jednak poloniści prowadzili jeden do zera, a w samej końcówce niewiele brakowało, aby jedna z nielicznych kontr zakończyła się zdobyciem drugiej bramki. Ostatecznie jednak skończyło się na wyniku jeden do zera dla warszawskiej Polonii, która w ten sposób objęła prowadzenie w tabeli i sprawiła swojemu trenerowi piękny prezent urodzinowy.
Piękny prezent, jestem szczęśliwy, jeszcze raz podkreślam. E, wymarzony prezent na boisku Górnika, któremu kibicowałem, jak byłem małym chłopcem. E, później się to może trochę zmieniło, jeżeli jak grałem w Legii, ale myślę, że zwycięstwo zasłużone.
Spotkanie Ł K S-u z liderem tabeli Ruchem Chorzów w nadmiar sytuacji dogodnych do zdobycia bramek nie obfitowało. Gospodarze grający w czerwonych strojach mieli spore kłopoty personalne i starali się przede wszystkim zabezpieczyć tyły, akcje ofensywne powierzając chyżym nogom Austina Hamleta. Ruch atakował bez przekonania. Przez pół godziny kopano piłkę z reguły w środku pola. Takie sytuacje jak ta oglądana zdarzały się niezmiernie rzadko. W trzydziestej drugiej minucie Hamlet z czterech metrów posłał piłkę do bramki i Ł K S objął prowadzenie. Potem znowu przez długie minuty nic wielkiego się nie działo. Wreszcie, kiedy wydawało się, że na przerwę piłkarze gospodarzy zejdą z prowadzeniem jeden zero, w czterdziestej trzeciej minucie właściwie z niczego Ruch uzyskał wyrównanie. Błąd Kościuka szaleństwo wyparły i Bartłomiejowi Jamrozowi nie pozostało nic innego, jak zdobyć gola, co też uczynił. Po przerwie długie minuty biegano tam i z powrotem. Największe emocje i rozczarowanie przeżyli kibice Ł K S-u, kiedy to Wieszczycki przestrzelił w idealnej pozycji. Aż trudno było uwierzyć, że tak doświadczony piłkarz z takiej okazji nie zdobył bramki dla swojej drużyny. Kibice Ł K S-u najpierw zerwali się w geście radości, by potem z niedowierzaniem patrzeć po sobie, jak to było możliwe. Po kwadransie jednak gospodarze znowu prowadzili. Hamlet świetnie podał do środka, Wieszczycki przyblokował obrońcę, a Robert Górski wykończył akcję. Wydawało się, że łodzianie pokonają lidera tabeli. Oto bramkowa sytuacja, Robert Górski, świetny strzał pod poprzeczkę i dwa do jednego. Inicjatywa w sytuacjach podbramkowych nadal należała do łodzian. Ale tak jak poprzednio nie wykorzystywali doskonałych okazji do zdobycia bramek. Tym razem zmarnował szansę Wyciszkiewicz, a lada moment nie trafi do bramki w doskonałej sytuacji Wieszczycki. Na przeszkodzie tym razem stanął bramkarz. W końcówce meczu piłkarze Ł K S-u opuściły siły. Co rusz interweniowali masażyści. Przerw w grze było co niemiara. Sędzia Jacek Granat przedłużył spotkanie o pięć minut i w tym czasie Łukasz Surma zdobył bramkę decydującą o podziale punktów. Po chwili sędzia zakończył mecz i remis stał się faktem. Panie trenerze, Ruch zremisował w Łodzi z Ł K S-em dwa do dwóch. Czy doszło w Łodzi do niespodzianki?
Ja myślę nie, dlatego absolutnie zawsze podkreślam, że jesteśmy młodą, jesteśmy w sumie niedoświadczoną drużyną. Popełniamy też błędy. To nam się dzisiaj zdarzyło i uważam, że w dzisiejszym meczu y, mogę mieć dużo pretensji do zawodników o założenia, wypełnianie założeń taktycznych, ale uważam, że y, ten remis y, nie krzywdzi nikogo, a na pewno nam wstydu nie przynosi.
Doszło do dramatycznej końcówki.
Tak, no w tej końcówce już mieliśmy zdecydowaną przewagę. Zawodnicy L K S-u stanęli właściwie na linii szesnastu metrów i liczyli tylko na kontrę. Zresztą te kontry bardzo ładnie wyprowadzali. Gdyby strzelili jeszcze jedną bramkę, a mogli, bo Wieszczycki miał doskonałą e, okazję, na pewno byśmy tego meczu nie zremisowali, ale ta determinacja do końca opłaciła się i, i no, chwała za to zawodnikom.
A co decyduje o takiej sile ruchu, że ruch przewodzi w tabeli?
Ja myślę, że przede wszystkim jest to kolektyw bez gwiazd, a więc wszyscy grają na, na sto procent. Są bardzo dobrze przygotowani, co dzisiaj też było widać, bo, bo większość zawodników L K S-u już kurcze łapały. Myślę, że to są takie podstawowe jakieś cechy tego zespołu, które decydują o tym, że, że tak wysoko jesteśmy w tabeli.
Bardzo dobrze dla gospodarzy rozpoczęło się spotkanie Zagłębia Lubin ze Stomilem Olsztyn. Już w trzeciej minucie doszło do zamieszania w polu karnym gości. Jasiński nie wykorzystał szansy, ale nadbiegający Nuckowski precyzyjnym strzałem skierował piłkę do siatki i było jeden do zera dla Zagłębia. Chwilę później mogło być już dwa do zera dla gospodarzy, jednak sędzia Należnik słusznie nie uznał bramki, bowiem Nuckowski znajdował się na pozycji spalonej. Goście próbowali odrobić straty i niewiele brakowało, by im się to udało po rzucie wolnym, jednak znakomicie spisał się w bramce Zagłębia Mioduszewski, instynktownie wybił piłkę, a ta odbiła się jeszcze od słupka i wyszła w pole. Pod koniec pierwszej połowy bardzo dobrą akcję przeprowadził Jasiński, który z bliska próbował zaskoczyć Małkowskiego, ale skończyło się na rzucie rożnym. Początek drugiej połowy to niemal kopia pierwszej. Zagłębie ruszyło do ataku i bardzo szybko zdobyło drugą bramkę. Po tym rzucie wolnym próbował zaskoczyć bramkarza Jasiński. Dośrodkowanie z rzutu rożnego Grzybowskiego trafia do Dariusza Żurawia, który przepiękną główką ustala wynik spotkania. Zagłębie Lubin wygrywa zasłużenie ze Stomilem dwa do zera.
Dwie w zasadzie samobramki, bo druga bramka młodego Małkowskiego, to znaczy bramka, zła interwencja. Myślę, że już do końca ustawiła mecz, chociaż próbowaliśmy grać, walczyć ambitnie, ale, ale w tym dniu Zagłębie strzeliło dwie bramki, wygrało mecz i gratuluję serdecznie trenerowi Jabłońskiemu.
Myślę, że w drugiej połowie zagraliśmy zdecydowanie lepiej, stworzyliśmy sporo sytuacji yy, bramkowych yy, i myślę, że wygraliśmy ten mecz zasłużenie.
W zespole Zagłębia wszyscy zawodnicy, szczególnie w drugiej połowie, zagrali z niezwykłą dyscypliną taktyczną, niemal w stu procentach realizując wskazówki trenera Jabłońskiego.
Akurat w drugiej połowie y, zrobiliśmy to, co nam się nie udawało w innych meczach, gdzie tylko wygrywa, wygrywaliśmy po jeden zero i męczyliśmy się do końca, a teraz nam się dobrze mecz ułożył i strzeliliśmy na dwa zero i mogło, mogło być więcej. Mogliśmy jeszcze jedną brameczkę strzelić. No. Nie udało się, ale dobrze, że wygraliśmy i się cieszymy z tego.
Remisem dwa do dwóch zakończyło się spotkanie dziesiątej kolejki piłkarskiej Ekstraklasy Amica Wronki Pogoń Szczecin. Podopieczni trenera Stefana Majewskiego w czerwonych strojach objęli prowadzenie w dziewiętnastej minucie. Indywidualną akcją popisał się Ukrainiec Dmitrij Koszakow i pewnie pokonał Radosława Majdana. Mądrze grający Szczecinianie wyrównali w trzydziestej drugiej minucie. Z prawej strony pola karnego dośrodkował Mariusz Fornalak, a niepilnowany Robert Dymkowski strzałem głową trafił do siatki. Tuż po przerwie gospodarze ponownie prowadzili, kiedy dobre podanie Pawła Kryszałowicza wykorzystał Dariusz Jackiewicz. Jednak ambitnie grająca Pogoń tuż przed końcowym gwizdkiem zdołała wyrównać. Zespołową akcję skutecznie zamknął po lewej stronie boiska Ryszard Remień i Pogoń zremisowała z Amiką dwa do dwóch. Po ostatnim gwizdku sędziego szczeciński szkoleniowiec nie krył zadowolenia.
Wierzyłem, że jesteśmy w stanie zremisować. Bardzo mnie cieszy, że ta drużyna ma charakter, że walczy do końca, walczy do ostatniej minuty i cieszy mnie to, że wytrzymała psychicznie do końca spotkania i Remień na dwie minuty przed końcem strzelił przepiękną bramkę z lewej nogi. To dało nam jeden punkt, mamy ich teraz piętnaście, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni i szczęśliwi.
Piłkarzy Amiki już w czwartek trzydziestego września czeka rewanżowy pojedynek w Pucharze UEFA z duńskim Brøndby Kopenhaga. Mimo straty punktów z Pogonią wroniecki opiekun nie załamywał rąk.
Będzie decydowała forma dnia. Myślę, że jeszcze kilku zawodników, którzy dzisiaj grało w rezerwach i tych, co są kontuzjowanych, dojdzie przez te kilka dni. Dwie bramki, które tutaj strzeliliśmy, dają nam jakąś zaliczkę. Natomiast na pewno tam będzie bardzo ciężko. Brøndby u siebie gra bardzo dobrze, bardzo konsekwentnie. No, wydaje mi się, że to, co dzisiaj straciliśmy, to szczęście nam tam dopisze.
Przed meczem Odra Ruch Radzionków uhonorowano Pawła Adamczyka, który rozegrał sto spotkań w Ekstraklasie. sto pierwszy występ nie zakończył się zwycięstwem jego zespołu. W pierwszej połowie bliżsi zdobycia bramki byli goście. W siedemnastej minucie w sytuacji sam na sam znalazł się Tomasz Sobczak, którego powstrzymywał Piotr Jegor. W minucie dziewiętnastej po dokładnym podaniu Wojciecha Grzyba doskonałą sytuację zmarnował Rafał Jarosz. Niektórzy w dawnych czasach zwykli mówić o takich zagraniach, przyjął jak do roboty. W trzydziestej piątej minucie ponownie Sobczak strzelił Panu Bogu w okno. Wodzisławianie najlepszą okazję zmarnowali w pięćdziesiątej pierwszej minucie. Wyróżniający się Piotr Jegor nie wykorzystał rzutu karnego podyktowanego za ten oto faul Myszora na Arkadiuszu Bałuszyńskim. W roli głównej wystąpił Dariusz Klytta, bramkarz Ruchu Radzionków.
Widziałem wcześniejsze jego mecze, strzelał w inny róg i strzelał w środek. Starał się zmieniać, no i starałem się akurat czekać do końca i udało mi się wyczuć jego intencje i złapać ten karny.
W końcówce niebiosa nie wytrzymały ciężaru gatunkowego tej potyczki. Piłkarzom nie pomogła nawet obecność na trybunach osób odpowiedzialnych za kontakty z niebem.
Odra Ruch Radzionków zero do zera.
Po ostatnich niepowodzeniach piłkarzy Lecha Kreisel w klubie nastąpiła zmiana na funkcji trenera. Zespół opuścił Adam Topolski, a opiekę przejął Marian Kurowski, były szkoleniowiec Amiki Wronki.
Mistrz Polski przyjechał do Poznania, Lech nie ma punktów. Nie może być tremy, musimy grać.
Grać czy wygrać?
Powiedziałem grać, najpierw grać, a dopiero okaże się, jaki będzie wynik. Niezmierne są nam punkty potrzebne. Dzisiaj już po prostu nie ma żadnej kalkulacji.
Dla Macieja Żurawskiego spotkanie Lecha z krakowską Wisłą było ostatnim występem ligowym w poznańskiej drużynie. Świetny napastnik zagra po spotkaniu pucharowym z I F K Göteborg w zespole Wisły Kraków. Czy nie szkoda panu opuszczać ten zespół?
No na pewno, no, no, zżyłem się z chłopakami, zżyłem się w ogóle z Poznaniem. Tak na pewno jest mi żal, jest mi ciężko, ale no, myślę, że, że taka jest no, rola zawodnika, tak wygląda jego życie i no, musi często zmieniać miejsca.
Czy w zespole Lecha zaprezentował pan wszystkie swoje możliwości i umiejętności?
No, starałem się na pewno grać najlepiej, myślę, że na pewno nie jest, nie jest to szczyt moich możliwości. Wierzę, że, że w zespole Wiśli jeszcze więcej podniosę swoje umiejętności.
Pięć tysięcy poznańskich kibiców wreszcie doczekało się pierwszego zwycięstwa w tej rundzie piłkarzy Lecha. Poznaniacy pokonali mistrzów Polski krakowską Wisłę cztery do jednego. Gospodarze grają w niebieskich strojach. Pomimo przewagi wypracowanej od początku meczu nie udało się Lechitom zdobyć prowadzenia. Za to goście przeprowadzili w dwudziestej pierwszej minucie kontrakcję zakończoną zdobyciem bramki przez Tomasza Frankowskiego. W trzydziestej dziewiątej minucie po składnej akcji gospodarze wyrównują, a bramkę strzela Maciej Żurawski. Mistrzowie Polski zagubieni dobrą grą Lechitów w czterdziestej piątej minucie tracą drugą bramkę, a strzelcem jej jest ponownie Maciej Żurawski. W drugiej połowie uskrzydleni prowadzeniem poznaniacy zepchnęli krakowian do defensywy. W pięćdziesiątej piątej minucie po podaniu Kaczorowskiego Krzysztof Piskuła strzela trzeciego gola. Wynik spotkania na cztery do jednego dla Lecha ustalił znakomicie grający dzisiaj Jacek Kubicki. Zwycięstwo Lechitów nad mistrzem Polski to dobry prognostyk przed rewanżowym spotkaniem o Puchar Europy z I F K Göteborg. Niedługo wystąpi pan w Wiśle Kraków. Dzisiaj strzelił pan swojej przyszłej drużynie dwie bramki.
Tak, rzeczywiście strzeliłem. No, dziwny to był mecz dla mnie, bardzo ciężki zresztą. Myślę, że, że cieszę się, że Lech ocknął się z tych niepowodzeń i że dzisiaj zwyciężył. Na pewno ciężko mi się grało. Na pewno cieszę się, że, że dzisiaj strzeliłem te dwie bramki. Już nieważne komu, ale, ale ważne, że one przyczyniły się, się do zwycięstwa. Myślę, że tutaj chłopaki z Wisły nie będą mieli do mnie żadnych pretensji, bo to była po prostu sportowa walka. Grałem dzisiaj jeszcze w Lechu i starałem się jak najlepiej grać do tego zespołu.
Panie trenerze, czy No przewidywał pan, że tak się rozwinie sytuacja, że mistrz Polski przegra tutaj.
Znaczy prze, przewidywałem, uważam, że zawsze uważałem, że drużyna Lecha jest solidnym zespołem. Grała bardzo pechowo, bo w kilku meczach, które oglądałem na, na kasecie, w czterech ostatnich meczach grała bardzo dobrze i przegrywała mecze minimalnie. Dlatego obawiałem się, że to będzie bardzo ciężki mecz. Pierwsza część meczu dwadzieścia minut założyliśmy, żeby grać spokojnie i chłopcy to wy, praktycznie to wykorzystali, wykonali plan, pierwsze dwadzieścia minut zagrali spokojnie, udało się bramkę strzelić. Natomiast no, zagraliśmy bardzo po prostu źle z tyłu, dużo błędów było z tyłu. No i, no i, i po prostu Lech zagrał bardzo skutecznie, wolą walki uwierzyli, właśnie ta druga bramka do szatni ustawiła mecz. No i później, później znowu błąd z tyłu, Piskuła strzelił bramkę. No i już chcieliśmy strzelić i dlatego może kilka było, jeszcze setek miał Lech, no ale no cóż, nie udało się, trzeba grać dalej.
A oto komplet wyników dziesiątej kolejki piłkarskiej Ekstraklasy. Petro zremisowało z Widzewem zero zero, a w Warszawie na minutę przed końcem pierwszej połowy Legia prowadzi z Groclinem dwa do zera. W tabeli zmiana lidera. Prowadzi Polonia Warszawa dwadzieścia trzy punkty, o punkt przed Ruchem Chorzów. Mistrz Polski Wisła Kraków już z pięciopunktową stratą do lidera. Pierwsze zwycięstwo Lecha, który zajmuje piętnaste miejsce, a Legia, jeżeli zwycięży, przesunie się do górnej połówki tabeli.